Jarmarku Świątecznego, dziewiątej edycji. Jesteście gotowi? Tak! Bardzo dobrze. Aż strach się bać, co będzie za rok, jak będzie jubileuszowa dziesiąta edycja. To dopiero będzie się działo. Tymczasem, słuchajcie, nie byłoby tego fantastycznego wydarzenia, tej cudownej atmosfery, gdyby nie dwie osoby, organizatorzy, więc zapraszam na scenę Spiritus Movens Jarmarku Świątecznego, panią Annę Dorna i pana Enrico Beckera. Oczywiście wielkie brawa im się jak najbardziej należą. Są, idą. Wielkie brawa, to oni, słuchajcie, wtedy, kiedy jeszcze leżeliście na plaży w Mielnie, Sarbinowie, jak był środek lata, to oni już się uwijali jak w ukropie i szykowali tegoroczną edycję Jarmarku Świątecznego. Są z nami, bardzo się cieszymy. Yy, dobrze, brawa dla pana prezydenta. To ja sobie może tutaj stanę z boku. Jest z nami pani posłanka na Sejm R P, pani Katarzyna Kierzek-Koperska. Witamy bardzo serdecznie i zapraszamy. Witamy radne i radnych miasta Poznania. Pani Maria Lisiecka-Pawełczak. Pani Halina Owsianna. Pani Dorota Bąk-Hammermeister. Obiecały, że będą. Mam nadzieję, że są. Zapraszamy do nas. Pani Justyna Kuberka. Z rodzinami. Pani Katarzyna Pampuch. O matko, za chwilę mnie tutaj zepchną. Witamy radne i radnych Młodzieżowej Rady Miasta Poznania. Chodźcie, jeśli jest.
Przed nami, szanowni państwo, najpiękniejszy czas w każdym roku, czyli przygotowania do świąt Bożego Narodzenia. Jak co roku w naszym mieście, także tutaj na Placu Wolności Betlejem Poznański, jarmark bożonarodzeniowy. To czas, kiedy będziemy mogli tutaj wspólnie przebywać z naszymi bliskimi, z rodzinami, z przyjaciółmi. I mam nadzieję, że to miejsce będzie właśnie do świąt Bożego Narodzenia cały czas tętniło radością, czasem przygotowań. Pamiętajmy także o tych, którzy są czasem potrzebujący naszego wsparcia, o tych osobach samotnych, bo Boże Narodzenie i ten czas skłania do pomyślenia o tych właśnie najsłabszych. Wszystkim mieszkańcom, mieszkankom naszego miasta, którzy będą odwiedzać Betlejem Poznańskie tutaj na Placu Wolności, ale także na Targach Poznańskich, życzę dobrej zabawy, dobrych chwil, dobrej atmosfery. Bawmy się dobrze, bezpiecznie. I oczywiście również witamy wszystkich naszych gości, którzy będą do naszego miasta przybywać w najbliższych dniach. Także im również życzymy dobrego pobytu w naszym mieście. Szanowni Państwo, Betlejem Poznańskie dwa tysiące dwadzieścia cztery uważam za otwarte.
Którą będzie można do nas dojechać. I wystawcy, ponad pięćdziesięciu wystawców. Najwięcej wystawców jest właśnie tutaj.
Chciałabym bardzo podziękować miastu Poznań, prezydentowi, który nas wspiera, to jest naprawdę ważne, ale też ludziom, aniołom tego jarmarku. Naprawdę my mamy wielu aniołów.
Niektórzy z nas nawet byli tutaj na tej scenie, ale też chciałabym podziękować rodzinie i przyjaciołom, którzy ze mną tworzą ten jarmark. No i oczywiście Rico, Enrico Becker, on jest inicjatorem tego jarmarku i myślę, że dzięki niemu mamy tą piękną przestrzeń, która była zawsze od lat smutna i sama, i samotna, i szara, a od dziewięciu lat jest pięknym miejscem, gdzie spotykamy się i ja widzę Państwa każdego roku, spotykam się z Państwem, przychodzicie, powracacie i to jest cudowne. Dla Państwa chcę się tworzyć, bo podpowiadacie, co zrobić piękniej i lepiej i ja Was wysłuchuję i chcę, by ten jarmarki były jeszcze piękniejsze.